No hejka, odcinki w poniedziałki, środy, piątki, niedziela o 12. Ustaw sobie budzik, pa pa! Dzień dobry widzowie, dzień dobry, z tej strony Dziadzio. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. No i tak nadszedł ten dzień. Dzisiaj idziemy szukać Matatunera. Idziemy, wyruszamy w przygodę. Przygoda naszego życia, naprawdę, ja wam mówię, że troszeczkę się boję. Troszeczkę to ja się boję, bo no nie sam nie chodziłem na żadne podróże, ale teraz, bo wiecie, no ja na tych YouTubach jestem nowy, co nie? No i musicie mi napisać w komentarzu, napiszcie mi w komentarzu, na jaką wiadomość mamy zostawić dla Matatunera. W sensie, wiecie, no jakaś zwykłe przepraszam, no to no nie wyjdzie, nie? Musicie napisać jakieś fajne przeprosiny dla Matatunera, a najlepszy przypnę ten komentarz, będą najlepsze, to go przypnę i wtedy, widzowie moi, wtedy napiszemy mu na tabliczce, jeśli go już znajdziemy oczywiście, te przeprosiny dla niego, no i będzie w ogóle super. Także widzowie, musimy powoli już tutaj ruszać w naszą przygodę, ale jeszcze, bo ja wiem, przepraszam, że ja go tak przedłużam, ale patrzcie, dopóki nie trafię w rybkę, to wy musicie stawić łapkę w górę i rybka trafiona. Dziadzio, dziadzio, ty to jednak dobry strzelec jestem, także za tą zabitą rybkę musicie normalnie zostawić mi tutaj łapkę w górę. Tak myślę, że no 3000 łapek w górę to będzie, no dobra, no dopuszczalne, bo no ja innej opcji nie widzę. Tutaj w ogóle był taki kanion, ja go kiedyś tutaj widziałem, on jest w ogóle zwiedzony. Nie pamiętam, czy tutaj byłem z Matatunerem, czy Kicek tu był, ale chyba mi się zdaje, że tu byłem z Matatunerem, tak, tutaj byłem z Matatunerem, dobra. To widzowie idziemy i może znajdziemy tutaj jakieś te pochodnie. No bo pisaliście mi, że mam iść za pochodniami, ale tu wszędzie są pochodnie, to co ja mam w kółko chodzić? No widzowie moi kochani, no bez przesady, no mam iść za pochodniami, dobra, to pójdę właśnie do tej pochodni i co dalej, bo tu są pochodnie, tu są pochodnie, tu są pochodnie, to ja będę w kółko krążył, no bez przesady. W ogóle fajnie by było, jakbym ja znalazł sobie może jakiegoś konia, bo wtedy będę mógł normalnie jeździć na koniu i będę po prostu szybszy i szybciej znajdziemy Matatunera. Naprawdę, musimy go odnaleźć, bo sam już tej wiosce zwariuję, sam tego ratuszu, co tam jest, ratusza nie zbuduję. Musicie mi pomóc, bo oj, oj, ja stare kości mam, stare kości, stare lata, no i nie, powiem wam, nie da się tak żyć, nie da się tak żyć. No, widzowie, tutaj są jakieś faktycznie, tu może być jakaś droga, tylko Matatuner nie szedł w tamtą stronę. No i tutaj się pojawiają schody. Co? To Matatuner po ścianach chodził? Co? No nie wiem, ja idę do tej krowy, może zapyta. <gasps> Widzowie, mamy to. O nie, to jest lama. Lama, halo. Halo, lama, masz swojego, tego, właściciela?
Co na mnie idziesz? Hej, lamo, a z dynki chcesz? Ha! Hy! Co za skubana, nie boi się mnie. Dobra, a będę mógł na tobie jeździć? Lubi mnie! Widzowie! Lama mnie lubi! No to sorry, matatuner, zastąpiłem ciebie lamą. Jedź, jedź tam, no, w drogę! Dalej! No rusz się! Dobra, matatuner, jednak ty byłeś przynajmniej usłuchany. Nie to co to lamisko. Co teraz buczysz na mnie? No nie, ja nie wiem, ja z tymi zwierzętami sam nie wyrobię. Sam po prostu no nie wyrobię. Dobra, musimy iść, ale no zgubiłem już te pochodnie. O nie, tam była pochodnia, czy mi się zdawało? Chyba zdawało, no nie, no zgubiłem te pochodnie, no. Podobno miałem z jakimiś pochodniami. Widzowie, no chyba mnie nie okłamali. Chyba mnie nie okłamaliście, widzowie. No nie było takiej opcji. No i gdzie ja mam iść za pochodniami? Jak to pochodnia na pochodni? Dobra, wiecie co, ja muszę swoją pamięć niezawodną odwzorować, w sensie przypomnieć sobie. No i gdzie ten matatuner poszedł? Z tego co wiem, no to po prostu poszedł w tamtą stronę, także tam się udamy. O nie, woda. Widzowie, widzowie, ja już więcej nie pływam, ja już więcej nie pływam, ja już naprawdę więcej nie będę pływał. Wolę omijać wodę. Dobra, dopóki nie zrobię sobie łódki, ja już tam nie wchodzę. Nie ma szans, naprawdę nie ma żadnej opcji. No, dobra, co tutaj? O, widzowie, mam jakieś pochodnie. No nie, i teraz muszę do wody wejść. Dobra, mam pomysł, mam inny pomysł. Wezmę sobie łopatę, wykopię trochę kloca jakiegoś. No, halo, co mi się tutaj tak pojawia i znika? No, dziwne to jakieś, dobra. He, ha, he, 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 ha. Dobra, widzowie, teraz musicie mi pomóc, musicie mi pomóc. Teraz każdy z was trzyma mocno kciuki, trzyma mocno kciuki, bo ja wam powiem, widzowie, że to będzie skok na miarę mistrzostw świata w skokach minecraftowych. Także uwaga, raz, dwa i trzy, hopa! Jaka ulga, jaka ulga, dałem radę, dałem radę, widzowie, jest dobrze, już mamy pierwszy nasz taki, jak to się nazywa, pierwszy nasz, nasze powodzenie. No nie, chyba trafiliśmy na szlak, ale tutaj widzę, że znowu musimy przejść przez, no, jak to się nazywa, wodę. Dobra, to ja zbiorę sobie trochę kloca, no nie będę pływał, nie będę pływał, nie ma takiej opcji w ogóle, nie ma opcji, że ja będę pływał, także hopa, hopa, hop, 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 ha.
No i tutaj się obędzie już bez skakania. Idealnie wymierzyłem. Czy tutaj mamy... Oj, coś tutaj znikło. Pewnie... A, ośmiornica. Ośmiornica, dobra, bo co tutaj mamy? Chyba mamy dobry trop. Dobra, to ja pójdę sobie po prostu tędy i popatrzę, czy tutaj nie ma właśnie... No, tu jak widzicie... Tutaj są te pochodnie, ale ja pójdę sobie może tą stroną, albo dobra, wykopię znowu kloca trochę, żeby zrobić sobie taki, wiecie, taki most, nie? No, bo mosty są właśnie fajne, bo dzięki nim sobie butów nie pomoczę, przynajmniej są takie plusy. Dobra, biorę, no i muszę teraz je przenieść na drugą stronę, także hop, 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 hop. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, ale myślę, że jesteśmy na dobrym tropie, a w ogóle się boję troszeczkę, bo wiecie, no, co jeśli go spotkam, on na przykład nie będzie chciał, wiecie, nie będzie chciał, no, jak to powiedzieć, no, ze mną zamieszkać dalej, to może na przykład powiedzieć, dziadzio, już cię nie chcę, mam nowego kolegę, mam nowych kumpli. No właśnie tego się boję najbardziej, że on znajdzie kogoś i sobie mną po prostu mnie zastąpi, a to tak nie można. Ja pamiętajcie, jeśli macie jakiegoś przyjaciela, to nie... O kurczak, to będziesz moim śniadankiem. Jak macie przyjaciela, to jest wasz przyjaciel. I nie można zastąpić innego przyjaciela innym przyjacielem. Także no, tak się po prostu nie robi. Tak się nie robi. Dlatego matatuner, mam nadzieję, że tak nie zrobiłeś. No, no, bo mi smutno. Także sam se muszę chodzić i co? No i nawet nie mam kogo powyzywać. O, trawa, ty to jest tak jednyś, tutaj rośniesz sobie, no nie możesz tutaj. Pimpolowa pani. Pani Pimpolowa, chyba. Ej, pani Pimpol, czy nie Pimpek? Tak? Tam, dobra. To nie jest. To nie było. <gasps> Widzowie! Tam jest lawa! Ja wam mówiłem kiedyś, że muszę iść do takiego, jak to się nazywa? Ja muszę iść do takiego czerwonego miejsca na mapie i to chyba było tamto. Dobra, dobra, to ja sobie szybko tutaj pójdę, potuptam sobie. O nie, zaraz będzie noc, zaraz będzie noc, moi widzowie kochani. No to nie robi się kolorowo, nie jest kolorowo. Nie jest kolorowo ani trochę. No i nie, zgubiłem pochodnie. Halo, gdzie są te pochodnie? Dobra, wrócimy do nich. Co? Matatuner chyba przepłynął tą, wiecie, tą rzekę. Jeju, co on nawyczyniał, co on nawyczyniał. Ale bardzo dobrze, on nawet się nie skapnął, hihi. On się nawet nie zorientował, że mi pochodnie pozostawiał i dzięki temu mogę go odnaleźć. Ale no boję się naprawdę, że jak przyjdę, to on nie będzie chciał ze mną rozmawiać. Albo na przykład... A co jeśli on mnie oszukał?
Coś on mnie oszukał i to specjalnie zrobił? No nie, nie, tak być nie może, tak być nie może. Ale mam nadzieję, że moje przygody moje przygody też wam się spodobają, nie? No. Także ja zrobię sobie szybko tutaj, co to jest? Crafting table, postawię i muszę zrobić łódkę. Otworzę sobie moją książeczkę. No i co tutaj mamy? O, buty. A nie, buty mi niepotrzebne. A to. A to jakieś... A to nie wiem. No i nie zrobię tutaj, nie ma pokazane, jak mam zrobić jakąś łódkę. Dobra, to chyba potrzebuję tego drewna. I co? I co, mamy tu łódkę? Jest łódka! Boat. Co to w ogóle jest za język jakiś? O, mam boata, mam. Mam węża boa mam. O nie. Mam węża boa. Dobra, he. Płyniemy, płyniemy. O nie! O, goni mnie jakiś. Co to jest w ogóle? Co to jest? No nie. Halo. Zbychu! Co ty odwalasz? No, straszyć mi będzie. Halloweeny sobie tutaj urządza. Dobra, wezmę tą łódkę w razie czego, bo... Oj, dobra, żeby mnie tutaj nie musiał nowej robić. No i gdzie tutaj ten matatuner będzie? Tutaj mamy jakieś te pochodnie. Tylko czemu on wracał znowu do wioski? A może on we wiosce będzie, widzowie? Także dobra. O nie, o nie. Dobra, dobra, widzowie. To! Widzicie to? Pająk! Pająk ze szkieletem w jednym! Co to jest? Co to jest? Napiszcie mi, widzowie, co to jest. Napiszcie mi. Ja nigdy tego w życiu nie widziałem. Halo, co to jest? Goni mnie! Szybko zrobię sobie. Bo goni mnie. Co się stało? Ale ty szybki jesteś. Ale ty szybki jesteś, dobra. O nie, ha! Zabity, jeden. Dobra widzowie, tego na ten odcinek już za wiele. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym filmie, pa pa!